Cześć, a w sumie dobry wieczór, bo już ciemno za oknem. Dzisiaj chciałabym przypomnieć słowa Ryszarda Rynkowskiego, który śpiewa w jednej z polskich oper mydlanych: Życie, życie jest nowelą.
Tak.
No właśnie, to nasze życie to taka wiecznie zapisywana księga. Otwieramy coraz to nowszy jej rozdział, pełen różnych niespodzianek, nieprzewidzianych sytuacji.
Tak.
Takie jest właśnie nasze życie, obfitujące w różnego rodzaju zdarzenia. Ja dzisiaj z moją córką od samego rana przemeblowujemy jej pokój. Wzięłyśmy się za rzeczy, których do tej pory nigdy nie robiłyśmy samodzielnie. My, dwie kobiety, skręcamy właśnie biurko. Wcześniej co skręciłyśmy?
Szafę i
Łóżko.
łóżko.
Tak, i jeszcze półkę na książki. Także radzimy sobie świetnie, mimo że może jeszcze wczoraj powiedziałybyśmy, że absolutnie to jest coś nie dla nas. Natomiast sytuacja życiowa zmusiła nas do tego, żebyśmy sprawdziły się i w takim zadaniu. I właśnie o tym chciałam dzisiaj przez chwilę z Wami pomówić, o sile naszego charakteru. Wiele osób mówi, że ma sztywny kręgosłup, że ma takie i takie zasady, że jest takim i takim człowiekiem. Jednak tak naprawdę trudno nam określić tym, kim jesteśmy, dopóki nie znajdziemy się w konkretnej sytuacji. To okoliczności naszego życia pokazują nam tak naprawdę, jacy jesteśmy. Ponieważ jeżeli wszystko jest pięknie, ładnie i idzie jak po przysłowiowym maśle, to wszyscy są mili, wszyscy są dobrzy, wszyscy są wyrozumiali. Natomiast kiedy zaczyna nam się coś chrzanić w życiu, wtedy przychodzi ten test osobowości. Wtedy możemy sprawdzić, na ile nasza siła charakteru faktycznie jest podparciem dla nas. Na ile jesteśmy tacy, jakimi deklarowaliśmy się być. Co z tego, że człowiek powie, że nie zrobi krzywdy drugiemu, kiedy na przykład ma wszystkiego pod dostatkiem. Natomiast w sytuacji, kiedy nagle zaczyna na ziemi panować głód, bądź też jemu czegoś brakuje, niejednokrotnie odezwą się w nim instynkty zwierzęce i bez względu na to, czy kogoś rani, czy nie, będzie starał się o zdobycie pożywienia. I ta krótka metafora odnośnie, powiedzmy, takiego Armagedonu, który mógłby nastąpić na ziemi, odnosi się do tych naszych codziennych Armagedonów, do naszych codziennych sytuacji nerwowych, sytuacji, w których coś idzie nie po naszej myśli.
Już.
To właśnie wtedy sprawdzamy, jakimi ludźmi jesteśmy, na ile radzimy sobie z przeciwnościami losu i na ile wtedy jesteśmy wyrozumiali w stosunku do innych ludzi. Okej, córka mnie wzywa, bo jeszcze przed nami dużo, dużo pracy, a w sumie jest już bardzo późno, zatem na tym poprzestanę. Kochani, następnym razem, kiedy powiecie o sobie jestem taki albo taki, zastanówcie się i przypomnijcie sobie różne ekstremalne sytuacje, I pomyślcie, czy też zastanówcie się jeszcze głębiej, czy faktycznie w takich sytuacjach byliście takimi, jakimi deklarujecie, że jesteście. Tak, to właśnie okoliczności, to właśnie sytuacje życiowe pokazują nam, co w nas drzemie. Życzę udanej nocnej drzemki. Dobranoc. Hej!
Piłka.